się, siemano, siemano, to ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk Nago Spodarskie. A w dzisiejszym odcinku, no w końcu kurde coś pożniwujemy. Ja tu burtę wycisnęło, ale muszę jechać, bo coś się tak chmurzy. Kombajnista to naprawdę dowali do, do z tą przyczepą dzisiaj, srogo. bo jak do tej pory, to na razie tylko rzepaki wykoszone. Zestaw już taki jest i mam nadzieję na to usunąć cały czarny rzepak, y, czarny owiec. Rzepak to z definicji no. czarny. Tu nawet coś tam młody poupychał, a trzeba to poprawić. No i skosimy dzisiaj owiec u mnie y, i pojedziemy w pszenicę u Etka. A jutro, bo ma być teraz kilka dni upałów, jutro się zrobi pszenicę y, u mnie kombajnista się odrobinie spóźnia bo miał być wcześniej. Na polu już czeka drugi zestaw. Żół... Zielona 40 z przyczepą też zieloną. Zobaczycie fantastyczny, ale chyba już widzieliście w zeszłym roku zresztą. O, a tam młody ma Ta wywal poza stodołę o, A my wyjdziemy to poupychamy lepiej trochę. Źle tu się wchodzi jak są te dodatkowe burty Trzeba ja było no jaką myszki stópki dorobić Tu jeszcze się da mmm te worki jutowe Nie jutowe, tylko te nylonowe To miał ja i ci na to w tamk Trochę krótki ale owiec to się tam niechętnie wysypuje więc jestem ciekaw czy to wypchniemy potem taśmą czy to się tak uda o. no i to tylko owiec tu tylko dociśnie i Do będzie git, nie powinno się sypać o, tutaj to tak zrobimy i też nie, nie wyleci raczej właśnie tak, żeby to potem mechanizm wypchnął. O której tu by też pasowało big baga, ale... Dobro. Ależ ładnie pachnie O, a tu drugi zestaw Wilgotnością jeszcze ciekawe czy jest Na kombajnie Użyć się kurzy nawet Idziemy Nie mogę po ulicy, więc zostawiam ciągnik i lecę do domu. tą tak Widzicie to? musiałem iść jechać do lekarza a tutaj siostrzeniec pilnował wykoszone Norbert wziął, tu jest tyle no, a tu by się jeszcze trochę zmieściło, no już praktycznie cały rozrzutnik aż ja tu burtę wycisnęło, ale muszę jechać bo coś się tak chmurzy, musimy jechać to schować do stodoły musimy jechać do Etka jeszcze tylko rowery wrzucę, bośmy tu rowerami z młodym przyjechali także powrzucam rowery na przyczepę i jedziemy no i dobra, spaśnie spadną jedziemy. Prze, pszenicy by tyle nie można było nasypać, bo już by go połamało. Dobra. Jakieś dziwne dźwięki tu było słychać, ale nie mam pojęcia z czego, czy to zaczep tak targało, czy co. Kurde, trochę przesadziłem. Ja na razie tak to dałem, bo muszę zamknąć stodołę i jechać do etka. Kurde, zapomniałem wziąć kamery ze stodoły. A my już taki jeden zestaw z moim synem rozładowali. Dwie przyczepy, łódka do bina poszły, bo teraz kosimy właśnie pszenicę łebka. Idziemy za miasto. Kurde, 500 on się super jeździ. Tutaj naprawdę na jednym biegu na tej szóstce i tych nadbiegach można wszystko od zera jakieś do setki gdzieś tu zara będziemy skręcać Tam widzę kombajnistę Zabieramy tą przyczepę, jedziemy ją składać do binów. Dzień Holland. Dzień Holand. Składamy tą przyczepę do binów, a tu zostaje 500 i sobie będzie kosił. Nie umiem się, nie umiem się dodzwonić do kombajnisty. Więc postawię mu tu bliżej, bo on tam kosi ale ja nie znam tego pola tak dobrze, tam jakieś górki, stromy takie są I nie wiem jeszcze gdzie tu, gdzie będzie kosił, tam jakąś pszenicę widzę Więc tu tak się ustawię tutaj za tą 300 No i pojedziemy weźmiemy to O kurde ale tu jest czego tu taka bruzda jest? Ale nasypał kurde pan kombajnista festą przyczepę usypał teraz już, teraz już pogoda taka, że Ja myślę, że bez problemu wykosimy mm. e, U mnie Jutro Ostatnio 80 darów pszenicy No i będą dożynki Przynajmniej jeśli chodzi o zboża, no bo wiadomo, że jeszcze tam mam te 5 hektarów kukurydzy, nie? 5,3 praktycznie wręcz. Powiem Wam tak, kombajnista od serca nasypał, i nie bardzo jeździ to rozgarnąć, żeby się nie. Yy, ale słucha jak pieprz. Trochę dużo plew. Edek coś kombinował z wiatrem, ale tak, wiatra, wiatru już się więcej nie da dać. Podejrzewa, że taka odmiana jakaś po prostu. Ziarno fajne grube, no ale tej plewy jest dużo. E, wiatru się już nie da więcej dać I co? Sita też już tak ma ustawione, że już lepiej bardziej nie otworzy czy nie zamknie. Nie wiem, nie znam się. Zrobię se kurs kombajnisty, kurde, może w przyszłym roku Po co? No tak żeby mieć. Nie głupim pomysłem byłoby też mieć swój kombajn bo powiem wam, że przy tych żniwach jakie są teraz to jest masakra poszedłem zobaczyć bo w końcu kombajnista odebrał poszedłem zobaczyć co to tutaj jest za... mówi przyjdź zobacz co tutaj teraz kurde muczymy. i tu jest taki strom tak stromo, że ja myślałem, że na górze Świętej Janny to jest stromo, tak myślałem tam jest takie pole potoczne zwane Ameryką chociaż Ameryka na mapach jest z drugiej strony, troszkę, znaczy troszkę dalej I tam są takie góry doły oceany Było na sprzedaż tam 14 15 hektarów właśnie z tego tam jest 30 par, 34 ale to było grunty komasowane przez y, RSP i ogólnie też właśnie z RSP to było to 15 w środku tych w sumie jednych z większych stromów takich i powiem wam że tu to, to w ogóle jest hardcore. Tu się spierdzielić, kombajnem przy traktorem. Ładnej nawet nie bierze do końca, widzę, może jeszcze będzie jechał, ale, ale tam już strach, bo tam się tak trochę rozmywa ten, ten. No to tutaj się spieprzyć to jest masakra. A tam już jest na, w tamtą stronę jest na Czarnocin, na Porębę. pogruberowanych pól jest jednak Znaczy bardzo dużo też jest niepruberowanych jeszcze Ja miałem talerzować Ja miałem talerzować Teraz jak były te deszcze No to generalnie dla najpierw tyle że się nie dało talerzować Dobra możemy iść Wszystko mamy w przysecie Najpierw się nie dało talerzować Znaczy nie dało, no zjechali ludzie, ale to potem ten sprzęt taki oklejony Ale ja na razie mam 2,60 hektara po rzepaku do talerzowania Teraz doszedł hektar yy, po yy, Po owsie Jutro skosimy pszenicę będzie 4,5 hektara do talerzowania, no to można na strzał zrobić yy, I co? No miałem talerzować Najpierw te rzepaki, ale um, ostatecznie wyszło tak, że zajmowałem się cały czas ogórkami. Też. Wiecie co wam powiem? Że Ja to zamiast na tym rolnictwie, jak tak policzyć chociażby, na przykład nieszczęsną cebulę, ona pięknie była posadzona. Ja gdzieś tam mam jakieś zdjęcia, że po tej sadzarce ładnie to wyglądało. Było widać fajne rządki. E, ona była ładna, no, ale to tak się złożyło akurat e, operacją mojej żony chociażby i trochę zarosła, potem spędziłem 20 godzin w tej cebuli, była susza wyglądało to całkiem nieźle jak było wyplewione a potem przyszła pompa lało, lało i jeszcze raz lało i te chwasty rosły z dnia na dzień tak szybko że zarosły w pizduch. tak jak posadziłem 20 kilo dymki tak może wyciągnę ze 30 kilo zwykłej cebuli ale da się ją kopać tą kopaczką co się kopie yy, ziemniaki bo sprawdzałem już. Ale mniejsza, co ja chciałem powiedzieć, powiem wam tak: może ja bym zarobił jako kierowca zawodowy więcej. Zamiast się bawić w rolnictwo, to na skoczka pojeździć. Ale gdzie ja bym miał takie zapachy? To jest po prostu zapach dzieciństwa. I nawet jak nie zarobię tyle co na ciężarówce, to warto się pomęczyć z tym rolnikowaniem hobbystycznym, bo to jest piękne kombajnista to naprawdę dowadni do, do, do w tą przyczepą dzisiaj srogo to jest dobra akcja żniwa, tu znowu bizon, patrzcie jest bizon. kurde, takiego bizonka nawet jakiegoś zadychę to bym przytulił kombajn odjeżdża hektar jest wykoszony i obie przyczepy nasypane nie wiem czy tam widać na tej drugiej ale sypało tu jak wściekłe tu jak wściekłe sypało ciekawe czy bez 4x4 ruszymy A, lekko, no nawet nie włączam 4x4 bo no, zaraz wyjedziemy i lecimy ja mu to podstawię, ja nie wiem Edek coś mówił żeby jeszcze kosić dzisiaj chciał do mnie jechać ale ja, na, ja dzisiaj nie mam na co to kosić za no bardzo To ja, pomocnik Edwarda No, ściepujemy zboże